To nie gruby w środku, sprzączki guziki, z orzełkiem z rdzy, po miskach czerepu.
Pierwszą rocznicę tragedii mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie absurd tej furii nienawiści osiągnął szczyt. Okazało się, że zorganizowanie uroczystości rocznicowych to nic innego, tylko zamach stanu. Tak pisano. Tak oszalali z nienawiści publicyści i inni funkcjonariusze pisali. Państwo nie zdało egzaminu. Władza nie zdała egzaminu. Władza pokazała swoją odrażającą twarz i pokazała swoją całkowitą niezdolność do kierowania polskimi sprawami. I dlatego jesteśmy tutaj nie tylko po to, by oddać hołd, by umocnić pamięć. Jesteśmy tutaj także po to, by wspomnieć o testamencie poległego prezydenta, jego współpracowników i wszystkich poległych. Mówię o wszystkich poległych, chociaż tak wiele ich różniło, dlatego, że w chwili śmierci, tej chwili, która niejednokrotnie określa sens ludzkiego życia, lecieli wspólnie, by oddać hołd tym Polakom, którzy padli ofiarą ludobójstwa, którzy służyli Polsce i którzy się stali symbolem Polski wolnej. Lecieli oddać przysługę im i Rzeczypospolitej. I dlatego mówię o wspólnym testamencie. Ten testament jest prosty. Trzeba odnowić polskie państwo. Ale żeby odnowić polskie państwo, trzeba odnowić polską wspólnotę zintegrowaną wokół najpiękniejszych polskich tradycji, tradycji niepodległości, wolności, demokracji. I wokół pewnej reguły, że fundamentem życia publicznego jest zasada pro publico bono, dla dobra publicznego.
Tak, proszę Państwa, musimy odbudować polską wspólnotę. Mimo że są między nami różnice i nigdy nie znikną, będą zawsze. Ale musi być coś wspólnego. Jakaś wartość, która jest niekwestionowana przez nikogo. Przynajmniej nikogo uczciwego. Otóż tą wartością jest prawda. Bez prawdy. Bez prawdy nie ma demokracji, nie ma wolności, nie ma praworządności, nie ma praw obywatelskich, nie ma obywateli. Są tylko manipulowani poddani. Do prawdy można dochodzić różnie, ale najczęściej dochodzi się do niej przez zadawanie pytań. W naszym życiu publicznym jest wiele pytań, na które nie ma żadnej albo nie ma zadowalającej odpowiedzi. Ale najważniejsze z tych pytań to pytanie o Smoleńsk. Bez prawdy o Smoleńsku nigdy. Tak, proszę Państwa, bo prawda jest potrzebna dlatego, między innymi dlatego, ale to jest bardzo ważne, byśmy mogli wspólnie zbudować silne państwo, które będzie strzegło naszego bezpieczeństwa, które będzie budowało i strzegło porządek społeczny, ale porządek społeczny oparty na solidarności i sprawiedliwości. A to państwo to jest to, czego dzisiaj Polska, naród polski, poszczególni Polacy, polskie rodziny najbardziej potrzebują.
Mówiłem o sprawiedliwości. Sprawiedliwość ma oczywiście różne wymiary, ale dziś obchodzimy rocznicę smoleńskiej tragedii. Dlatego, gdy mówimy o sprawiedliwości, musimy powiedzieć o takim jej akcie, którym jest, czy będzie, bo ciągle tak naprawdę tego nie ma, uczczenie, godne uczczenie tych, którzy polegli w Smoleńsku, a w szczególności uczczenie prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego i jego współpracowników. Trzeba uczcić jego i jego współpracowników pamięć nie dlatego, że zajmowali najwyższe stanowiska państwowe, tylko dlatego, że mieli rację i potrafili prowadzić politykę w oparciu o tę rację. Mieli odwagę prowadzić taką politykę. Może dlatego dzisiaj ich czcimy. Trzeba ich uczcić godnie, to znaczy we właściwym miejscu i we właściwy sposób. Ale zapytacie, a co z prawdą? Prawda musi się znaleźć w państwowych dokumentach, musi się znaleźć w pracach historyków, musi się znaleźć w powszechnie dostępnych publikacjach, musi się znaleźć w telewizji, w radiu, w filmach, w internecie oczywiście. Musi się znaleźć, to bardzo ważne, w podręcznikach szkolnych i akademickich. Dopiero wtedy, kiedy się znajdzie, kiedy będziemy mieli już za sobą ten wielki proces uczczenia, będziemy mogli powiedzieć, że wyciągnęliśmy wnioski z tragedii smoleńskiej. Jesteśmy silniejsi. Jesteśmy silniejsi. Jesteśmy gospodarzami we własnym polskim, bezpiecznym domu.
Tak, zwyciężymy i Polska będzie Polską. Dziękuję. Dziękuję.
Ciśnie się do światła, niby warstwy skóry, tłok patrzących twarzy z podduszonej darni spoglądają jedna za drugiej do góry, ale nie ma ruin, to nie gród wymarły. Raz odkryte krzyczą zatęchłymi usty, lecą sobie przez ręce, wypróchniałe w środku, prób co nigdy więcej. Sprzączki, guziki, z orzełkiem z rdzy, po miskach czerepu. To nie pole bitwy, może wszyscy byli na to samo chorzy, te same nad karkiem okrągłe urazy, przez które do ziemi krzywy więc stronniczy. Zresztą, by ich słuchać, trzeba wejść do zony. Na milczenie tych świadków może Pan ich liczyć. Pan powietrza i ziemi i drzew uwięzionych. Oto świat bez śmierci, świat śmierci bez mordu, świat mordu bez rozkazu, rozkazu bez głosu, świat głosu bez ciała i ciała bez Boga, świat Boga bez imienia.